Majka panuje, Rzymonko też panuje.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Wiecie co? Jestem zaskoczony totalnie, nie? Ale ludzi przyjechało. Niesamowite, wiecie?
Kapitan melduje załogę gotową do rejsu!
Niesamowite.
Wesprę, wesprę cię, żeby się nie...
Słuchajcie, ja... Zostało mi... Dzięki, dzięki, dzięki.
Radości miłości, wszystkie marzenia spełniają.
Zaraz się z wami
Chciałam, możesz się odkleić ode mnie, ja będę
Cześć. Ale zrobiliście numer. Ale numer zrobiliście. Ale numer.
Wiersz będzie czytany.
Ja nie przekrzyczę tego. Na siedemdziesiąte urodziny Bosmana. Można wyłączyć? Bo nie przekrzyczę.
Operator potrzebny od zaraz.
Każdy tutaj zna Bosmana, a Andrzeja trochę gorzej. A bynajmniej nie dlatego, że go wciąż ciągnęło morze. E, najważniejsze to mieć styl, choć harcerstwo było w planach, bujna broda, t-shirt w paski, już go mieli za Bosmana. I pomarańczowe szwedy, tak zachodnie, że gagatka w progu domu nie poznała jego własna czujna matka. W klubie o wesołej nazwie Bosman tłum zabawiał dźwiękiem, aż się z tłumu wyłoniła czarnowłosa piękność z wdziękiem. I w ten noworoczny wieczór poczuł Bosman taką miętę, że już nie chciał być sam sterem, żeglarzem i okrętem. Styl rzecz ważna, bez przesady, piekarz czasem klnie po szewsku, a dziś zamiast rubu szampan. Spędźcie weekend po królewsku. Tu z najlepszymi życzeniami Lutnia Oporowska, a dokładniej jej część w osobach. Krysy, Korfalskie, Łazorki, Millery, Popłońskie, Zawadzkie i Żółkowskie. Uwaga, odmiana nazwisk według lutniowej zasady gramatycznej. A to jest ten wieczór po królewsku. Tu masz voucher dla szanownego pana Andrzeja Kierzkowskiego. Bosmanku, niech pobyt w tym pięknym miejscu będzie wspaniałym początkiem kolejnego etapu życia.
Pięknie. Słuchajcie, jest to...
Niech żyje!
Sto lat.
Tak?